Dobry, dzień dobry. Ja z płatkami żelowymi pod oczami, z głosem zachrypniętym mega. Witam się z Wami we vlogmasie numer dziewiętnaście. Wow. Dzień dobry, kochani. Czwarta trzydzieści osiem, głos mój już doszedł do normy. Ja cały czas, słuchajcie, korzystam. Pieski, dajcie mi nagrać. Cały czas korzystam z tej niańki. Muzyczkę, poczekajcie, ściszę ją, wy nie musicie słyszeć. Gdy Łucja mi za wcześnie wstanie, lubię to mieć, to nawet nie o to chodzi, żeby patrzeć w kamerę. Za wcześnie wstanie, ja jej jeszcze mówię, kochanie, to noc, tak próbuję. Czasami już mm, mm, nic to nie da, ale czasami jak dziś uda się, i jej włączam wtedy kołysanki. I ona jak mały dzidziuś po prostu, znowu się kładzie i zasypia. Ja jak widzicie, yy, z płatkami tymi żelowymi pod oczami, wiem, że je należy trzymać tam dwadzieścia minut. Już je mam dziesięć, no to jeszcze troszkę je podtrzymam i dla Was ponagrywam. Korzystam z okazji, bo jest niedziela, potem będzie szał w domu. Ja muszę film sponsorowany dzisiaj nagrywać. Już się nawet uczesałam rano. Czemu tak wcześnie wstałam? Muszę Wam powiedzieć, jaki był wczorajszy wieczór. Ehm, tak w ogóle do rana jestem zawsze tak zachrypnięta, więc się nie dziwcie. Wczorajszy wieczór był super, dlatego że mój mąż bez żadnego gadania zamknął sklep parę minut po piątej, wiecie, wczoraj była sobota. Przyszedł do domu, zajął się dziećmi, po prostu siedział z nimi. Miałam czas, żeby na spokojnie przygotować wszystko do tego filmu, który będę dzisiaj nagrywała. Zrobić sobie listy, zrobić sobie już opis do tego filmu, bo wiedziałam, że dzisiaj poza tym filmem czeka mnie vlogmas. Przepraszam, zakaszlałam się i jeszcze pieskom wodę musiałam dać. Czeka mnie nagrywanie vlogmasu i, i, to, i to dzień, kiedy ja spędzam go z rodziną, wiecie doskonale. Więc wszystko zdążyłam przygotować, naprawdę jeszcze zanim Łucja poszła spać. Wszystko. Zrobiłam w ogóle wcześniej trening, potem sobie właśnie na spokojnie, jak już mąż był, przygotowałam wszystko do tego filmu. Zrobiłam sobie kolację i to powiem Wam taką potrójną kolację. Ja byłam tak śmiertelnie głodna wieczorem. O godzinie siódmej z tacą pełną jedzenia zrobiłam sobie i sałatkę, i chleba nasmarowałam humusem. Pieski piją. I zrobiłam sobie kółka sobie te cebulkowe poukładałam. Zrobiłam sobie mieszankę gorących śliwek z płatkami owsianymi, kakao, cynamonem i jogurtem naturalnym. I ja to wszystko, słuchajcie, zjadłam o godzinie siódmej w łóżku, jak nastolatka. Ja tak kiedyś jadłam jak gówniara, teraz w ogóle nie jadam w łóżku, ale tacę sobie zaniosłam, wszystko w łóżku zjadłam. Odstawiłam tacę, ja nie wiem kiedy, włączyłam sobie film, to nie wiem, piętnaście minut może go obejrzałam, ja już spałam, czyli od razu po jedzeniu, tak weź, wiecie, na mega zdrowo.
Tak, zasnęłam. Mąż do mnie mówi, że wszedł o godzinie ósmej do mnie i ja już chrapałam. No więc podejrzewam, że dziewiętnasta trzydzieści ja już zasnęłam, więc się nie ma co dziwić, że ja o czwartej wstałam po prostu. Cyk, zegar biologiczny jakiś się ustawiony w głowie i koniec spania. Próbowałam jeszcze chwilę poleżeć, ale gdzie tam? Już Karolina, wstawaj, zabieraj się za robotę. Nie gryź mnie, Waniuś. No więc, no więc wstałam, a że wstałam, ustawiłam tu lampę. No i pieski trzęsą mi tu stołem. Ustawiłam lampę i mówię, będę nagrywać, bo tu nie ma co czekać, aż się zrobi jasno na dworze. <clears throat> Tylko nagrywaj, Karolina, vlog. Wypiłam już kubek półlitrowy gorącej wody. Teraz kawka w bardzo ładnym kubku. Kubek z Sinsay z tamtego roku. Piję kawę i nic wcześniej przygotowywać nie będę. Może sobie zaraz tak pomalutku pokroję składniki na pizzę, bo robić ciasta nie ma co za szybko, bo ja lubię, jak ono wyrasta tak godzinę wystarczająco, godzinę w cieple. Więc ciasto zrobię godzinę przed jedzeniem, a mój mąż wczoraj wieczorem miał pracę. I z tego co wiem, to on o pierwszej do łóżka się dopiero położył. Skąd wiem? Bo po prostu o pierwszej się przebudziłam, bo patrzyłam na zegarek, na zegarek pierwszy, nawet się do niego nie odezwałam, tylko patrzyłam jednym okiem, on wchodził dopiero do łóżka. Więc to się u nas nie zdarza, żebyśmy tak, wiecie, zupełnie e, inaczej się kładli spać. No ale tak, więc on pewnie będzie dzisiaj padnięty, no ale tak to jest, wiecie, skoro robota trwa od poniedziałku do soboty, codziennie od rana do wieczora, no to kiedyś trzeba nadgonić inne prace i tak on właśnie wczoraj miał. No ale ja za to mówię, pokorzystałam i się wyspałam, co jest mega, mega dla mnie ważne <laughs> dzisiaj, było mega ważne. Dzisiaj dzień odpoczynku. Słuchajcie, miałam pakować te prezenty, ja nie dam rady spakować tych prezentów przy dzieciach w domu, mimo że jest mąż. Nagram ten film, pogadamy troszkę, będzie to krótki po prostu vlogmas, ale będzie. Nie będę pakować prezentów, bo ja się obawiam, że mi dzieci wparują do pokoju. Ja prezenty jednak popakuję w dzień, kiedy one są w szkole. Ignasia jeszcze jutro na pewno do szkoły nie wyślę, bo wczoraj miał gorączkę, więc choćby się dzisiaj fenomenalnie czuł, to myślę, że poniedziałek to jest jeszcze za szybko. Natomiast Łucja już pójdzie, a jak Łucja pójdzie, to ja Ignasiowi powiem po prostu, słuchaj, nie wchodź do pokoju, bo jestem zajęta i mogę spokojnie pakować te prezenty. Więc dzisiaj przegadamy ten vlogmas, może zrobimy właśnie mały makijaż, przebitki filmów, przebitki jedzonka i tyle. Niedziele takie już u mnie są, a tak jak ja powiedziałam, ja nagrywam vlogmas mm, prawdziwie. U mnie te dni, które Wam pokazuję, są takie jak są. Nie ma tu żadnej ściemy, jedynie czego nie nagrywam, to jak wychodzę, nie wychodzę, w pracy, siebie w pracy nie nagrywam, bo nagrywam to, że idę do pracy i że z niej wracam. Więc y, dzień ma być prawdziwy, więc będzie prawdziwy. Mąż od rana, zobaczymy jak się będzie czuł, bo już mi mówił, że rano musi robotę jakąś tam zrobić, więc będzie miał pracę, ja zostaję z dziećmi, y, ale chyba że będzie padał, to pewnie odpuści sobie, zobaczymy. Ale to już, to już wiecie. Kwestia do przegadania. Dobra, dopijam kawę, zaczynam kroić składniki na pizzę, a tak w tej chwili sobie usiądę i przejrzę jeszcze film, który dla Was y, za godzinkę, dwie, za niecałe dwie godzinki będzie publiczny. Sprawdzę, czy wszystko jest ok, czy opisy mam porobione.
Tyle. Do później. A tak swoją drogą siedzę właśnie przy komputerze. Wyprałam sobie wczoraj szlafrok, jest mega milusi. Wyprałam sobie wczoraj piżamkę, żeby się właśnie wieczorem w to otulić. I powiem Wam, że odkąd u nas klima działa, jest w domu tak ciepło, nawet o poranku właśnie, że ja nie jestem w stanie chodzić w szlafroku. Mówię, ale ładny, milusi, muszę go założyć, żeby wiecie, tak się ładnie prezentować rano. No nie jestem w stanie nawet w nim siedzieć. Nawet dodać głupiej miniatury do filmu, po prostu jestem cała upocona. Nie wiem, na jakiej zasadzie działa ta klima, wcale nie jest w tej chwili w kuchni jakiś żar tropików. No dla mnie to jest ciepło, bo jest dwadzieścia jeden i pół stopnia. Ale po prostu, nie wiem, odczuwalnie to dla mnie jest dwadzieścia pięć stopni. Ja nie jestem w stanie się ubrać cieplej, nawet ta piżama jest za ciepła, teraz mam, ręka, mam rękawy podwinięte. Więc ym, do pierwszego rachunku jestem zachwycona <laughs> działaniem klimatyzacji. A w ogóle o klimatyzacji, o problemach z klimatyzacją, bo jest ich o tyle, nagram dla Was osobny film po vlogmasie, bo będę miała na co narzekać, serio. Ale to nie na system grzewczy, tylko na fachowców, na to, co zrobili i jaki teraz mamy cyrk w związku z tym, bo o, to jest historia naprawdę na osobny film. Ale dobra, kończę, dodaję tą miniaturę, robię opis i zaplanuję go na szóstą pięćdziesiąt pięć. Słuchajcie, jaka ona jest duża. Ona wstała. Sama, co zrobiłaś?
Uplałam.
Sama wszystko, skarpety, spodnie, spódnice, bluzkę, uszy. Powyciągała sobie wszystko z szafek i dopiero mamo, wstałam, ja wchodzę, ona jak królowa. Zabawki spakowane do kartonika.
A ja mam jeszcze to.
Taką opaskę masz, tak. A teraz będziesz zabawki wykładać swoje, tak? Spakowała się do pudełeczka po wczorajszym prezencie.
A pomożesz mi układać się?
Tak, pomogę ci układać je.
Gdzie bym miał coś Mama, mogę ja ci tak?
Słuchajcie. Możesz mi dać. Ignacy czuje się lepiej, więc przyszedł i dobrze, bo dzisiaj jest bardzo potrzebny. Bo dzisiaj to Ignaś rozwiąże tą zagadkę.
A ja...
Bo jest trudna. Dasz karteczkę, żabko? osiemnaście, nie, niżej. Nie, kochanie. Tutaj, ta co wystaje, serduszko. Świetnie, zobaczcie jak mało zostało. Ty się skupiasz?
Tak.
A Łucja będzie szła razem z Ignasiem. Uwaga. Uwaga. Dobra, dobra, poczekajcie, sprawdzam, czy to ta. Okej. Już upieczone pyszne pierniki, a dziś zagadka z matematyki. Policz, ile jest krzeseł w salonie. Poczekaj. Tą cyfrę miała Łucja na urodzinowym balonie. Tą małą liczbę teraz podziel na dwa, a wynik to szuflada w kuchni, która dla was coś ma.
No i jak wyglądam? Że ładnie? Nie powiedziałabym. Ja Wam powiem, że maluję się czerwoną pomadką, kiedy chcę nagrać jakiś mm, świąteczny film i tak się źle czuję, że przyszłam ją zmyć, bo już film nagrany, ubrałam świąteczne kolczyki. Zrobiłam, miałam jeszcze sweterek na sobie, nie że byłam taka rozebrana, teraz taka rozebrana będę dopiero po domu chodzić, ale zmywam to wszystko w cholerę, bo się strasznie czuję w czerwieni na ustach. W ogóle nie wiem, gdzie patrzę teraz na siebie. Dobra, chłopaki tak krzyczą, że i tak mnie nie słychać. No i co? Pomadka zmieniona, od razu człowiek młodziej wygląda. Słuchajcie, ym... pomijam ten fakt, co ten Ignacy tutaj zrobił, powywalał wszystkie maskotki, to czuję się znacznie lepiej. Ja skąd to wiem, bo już gra na PlayStation na dole. Więc może jutro, no jutro na pewno bez szkoły na sto procent, ale we wtorek już zobaczymy. Dobra, yy, ja uciekam robić tą pizzę i będziemy leniuchować. Mój mąż robi i robi, jednak poszedł do roboty, wstał wcześnie, no może nie o czwartej jak ja, ale też wcześnie. I, i tam robi swoje, ma masę roboty, nie wiem, czy tak do nas przyjdzie, czy dzisiaj to uda się nasze rodzinne posiedzenie, może od południa, więc tak też ta pizza się przeciągnęła, bo my już na śniadanie jemy, wiecie. Jak się tak wcześnie wstaje, to dla nas to już po prostu jeść się chce i tyle o godzinie dziesiątej, ale już jest dziesiąta, a on jeszcze nie wraca, więc myślę, że jedenasta, dwunasta, no to już tak będzie trochę bardziej obiadowo. Zasiadamy i dzisiaj już same przebitki aż do wieczora, bo ja muszę odpocząć, po prostu muszę pokorzystać z tej niedzieli. Ostatnia niedziela przed świętami, znaczy wiadomo, święta będziemy odpoczywać, ale jeszcze w tym tygodniu zdążę się zmęczyć, żeby odpoczywać święta. Dobra, a ja znowu, właśnie, bo nie pokazałam Wam, a ja znowu mam na sobie ten mój ulubiony, ukochany kombinezon, też go gdzieś, nie wiem gdzie ja go kupiłam, ale kocham go. Toulouse Blues, a tutaj takie wszystko wiecie.
Mama, mogę z tobą być?
Możesz ze mną być. Dzie- dzięki. Dobra, to ja idę na dół, córeczka.
A, a jeszcze żeby to było ze mną.
O. O, a co my tu będziemy robiły? U Ignasia w pokoju.
E, to będziesz nagrywała film, a ja będę bawić się.
A, a ty? A, ale mama już nagrała, już się żegna. Jeszcze nagrywaj.
Proszę. Jestem nagrywam.
Nie dobra, do później.
Dobra, słuchajcie, piesek szczeka na zewnątrz, tak naprawdę już ciemno na dworze, a my otwieramy nie to, kochanie. Aha, to było otwarte. Wczoraj zapomniałam otworzyć kalendarze, więc się otwieramy podwójnie. Dwa tu i dwa tu.
Było otwarte.
To było otwarte, tak. Teraz otwieramy, kochanie, siedemnaście, czyli to.
Mogę popatrzeć?
Tak, dzisiaj Łucja mi pomaga i do siebie ciągniesz. Super! Serum, zaraz wygrzebiemy je. C C serum mamy, fajnie, ekstra, ciekawe jak działa. O, ty masz malutkie paluszki. Ty jesteś idealna do otwierania kalendarzy.
Wyciągnęłam sama.
Dziękuję. Takie malutkie C C serum, siedem mililitrów.
Mogłam wyciągnąć.
Natomiast tak, teraz osiemnastkę otwórz. Tak, masz takie małe paluszki, to na pewno sobie poradzisz. Tutaj, tak. I do siebie znowu. Brawo. Czy ty to też wygrzebiesz? To nie jest łatwe. Czy jej się to uda, słuchajcie? Czy uda się tym małym paluszkom to zadanie? Trudne, mega. Może weźmiemy jakąś łyżkę, co?
Daj miły.
Weźmiemy taką malusią świąteczną łyżeczkę i spróbujemy tak.
Ja.
Ty, może ja też pomogę. A ty wyciągaj ten kosmetyk. Jej!
Wyciąg!
Jej! Udało się! Mamy pomadkę do ust. Zaraz ją otworzę.
A ten kiedy?
A ten kiedy? No jeszcze trochę. Zaraz zobaczymy, jaki to kolor. Piękne opakowanie, pełnowymiarowe.
A mogę od...
Piękny, zgaszony róż. Pomadka idealna dla mnie.
Mama, mogę jest taki.
Takie kolory. Yy, kochanie, tu na sam koniec. Tego nie wolno ci otwierać. Nie, nie zdradzaj tajemnicy. Przepiękny kolor.
A kiedy ten?
Jutro pomaluję nim usta. Yy, to będzie, kochanie, w mm, święta już. Dobra, to zamykamy. Teraz drugi przygotujemy kalendarz. Łucja mi pomoże. Ale ta pomadka piękna. W końcu nie czerwień ani nie bordo. Super.
Mama, kiedy twoje okienka się skończą?
Tak jak twoje, kochanie. Nasze się okienka kończą tak samo. Teraz to. Czy ty tu sięgniesz? Ten kalendarz jest duży. Siedemnastka. Nie, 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 nie rwijmy. Oj, dobra. Wyrwało się. Nic się nie stało.
Sypnąć.
Czy Łucji się uda wyciągnąć ten piękny kolor? Ko- kolor jest piękny, tyle że podejrzewam, że to błyszczyk, ale może nie.
Może
Nie, pisze high shine, więc na pewno błyszczyk. Czyli coś, czego mama nie używa. Łucja będzie miała do zabawy pewnie. Dobra, próbujemy łyżeczką znowu.
ja.
Jej!
To mój błyszczyk będzie.
Może być twój, tak. A mogę go najpierw pokazać? Dzięki. Czyli Łucja dostaje dzisiaj, słuchajcie, błyszczyk. W bardzo ład-, mhm, w bardzo ładnym kolorze.
A ja mogę otworzyć go.
Tyle, że ym, no to błyszczyk. Ostrożnie, spokojnie. Ale twoja mysza jest brudna. Teraz w aparacie dopiero widzę.
Dobra, trochę to potrwa. Dobra, możemy numer osiemnaście otworzyć, zanim tam nakręcisz się. Tu.
Chciała.
Super. Jej, bez łyżki się udało. A tu mamy Brow Booster w ołówku.
Czyli moje.
Nie, to dla mnie, ja chcę to otworzyć. Tak się prezentuje na ustach ten kolor. Tak, już wszyscy widzimy przepięknie, córeczko.
Mogę zobaczyć.
A ja też sobie go na usta nałożyłam. Chłopaki teraz grają, my dziewczyny tutaj jesteśmy w kuchni.
Mama, mogę myszki pomalować usta.
Nie mogę nic powiedzieć. Nie, myszki, nie maluj usta. Chcesz je jutro do przedszkola zabrać? No to nie możesz im malować ust. Ładny kolor, tylko może przywyknę do błyszczyka. Jak Łucja mi odda. Dobra, może teraz się uda. W dźwiękach szczelaniny. Słuchajcie, my się z wami żegnamy. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się już jutro. A dzisiaj dalej leżę odpoczywać, tylko idę zmyć makijaż najpierw.
A jutro do przedszkolu i święta.
Jutro do przedszkola. I święta już niedługo, jeszcze trzy dni do przedszkola. Dobra. Pa, do jutra!